Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję prasową Polskiego Związku Pięcioboju Nowoczesnego przed mistrz-, Młodzieżowymi Mistrzostwami Świata, które odbędą się dwudziestego do dwudziestego szóstego maja, e, tego roku w Drzonkowie. E, wezmą udział w konferencji pani Anna Bajan, prezes Polskiego Związku, pan Sebastian Jagiełowicz, dyrektor organizacyjny Mistrzostw Świata Młodzieżowych w Drzonkowie, pan Stanisław Pytel, dyrektor sportowy i koordynator Mistrzostw Świata w Warszawie, które się odbędą już we wrześniu, i pani Oktawia Nowacka, medalistka wielu imprez międzynarodowych, a w tym roku pierwsza zawodniczka rankingu Pucharu Świata. Niedawno wygrała również jeden, jeden z zawodów Pucharu Świata. Poproszę o głos panią prezes Polskiego Związku, panią Anię.
Rok dwa tysiące czternasty jest rokiem szczególnym dla polskiego pięcioboju, ponieważ pierwszy raz w historii, a drugi raz w historii światowej, dwie najważniejsze imprezy pięciobojowe rozgrywane są w jednym państwie. W przyszłym tygodniu, w poniedziałek, od dwudziestego maja rozpoczynają się Mistrzostwa Świata Młodzieżowców. Są to zawodnicy do dwudziestego pierwszego roku życia. Zawody Mistrzostwa Świata Juniorów odbędą się w Polsce po raz czwarty. Po raz pierwszy odbyły się w roku siedemdziesiątym szóstym, drugie w Drzonkowie, drugie odbyły się również w Drzonkowie w roku dziewięćdziesiątym drugim, w roku Olimpii, Olim-, Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie. Zawody młodzieżowe były również sukcesem dla polskiej ekipy, ponieważ nasza drużyna chłopięca zdobyła złoty medal drużynowo oraz indywidualnie zawodnik Mateusz Nowicki zdobył medal srebrny. Trzecie zawody Mistrzostwa Świata Juniorów odbyły się również w Drzonkowie w roku dwa tysiące dwunastym i również na tych zawodach, y, drużyna polska odniosła sukcesy, zdobywając dwa medale. Y, dru-, drużyna dziewcząt zdobyła srebrny medal oraz sztafeta mieszana nasza zdobyła medal brązowy. Mistrzostwa Świata w Drzonkowie, jak powiedziałam, odbędą się po raz czwarty. Przewidziano jest start około, nie około, tylko właściwie dokładnie trzydziestu dwóch ekip z całego świata. Również ekipy bardzo egzotyczne, które do tej pory nie bia-, nie brały udziału w zawodach tej rangi. To jest ekipa Nowej Zelandii. Zgłosiło się sporo ekip z Ameryki Południowej. Widać tendencję bardzo mocno rozwoju tej dyscypliny w, na, na tym kontynencie. Jest to związane zapewne z igrzyskami dwa tysiące szesnastym, które mają się odbyć w Brazylii, w Buenos, w Rio de Janeiro. Natomiast co do przygotowań do tej imprezy, poproszę potem o zabranie głosu pana Sebastiana Jagiełowicza. Natomiast jeszcze w kilku słowach powiem o zawodach, które mają odbyć się na początku września, od pierwszego do szóstego września w Warszawie. To są Mistrzostwa Świata Seniorów, najważniejsza impreza światowego pięcioboju w tym roku. Również po raz czwarty Mistrzostwa Świata Seniorów odbędą się w Polsce. Po raz pierwszy odbyły się w roku osiemdziesiątym pierwszym. Następnie w, w roku osiemdziesiątym siódmym i dwa tysiące piątym roku. Te zawody będą czwartymi zawodami. O randze zawodów może świadczyć to, że pan prezydent Rzeczpospolitej przyjął patronat honorowy nad naszą imprezą. Natomiast przewodniczącą Komitetu Honorowego Mistrzostw Świata Seniorów, które odbędą się w Warszawie, została pani Hanna Gronkiewicz-Waltz. Również my mamy bardzo duże poparcie władz zarówno w Ministerstwie Sportu, jak i w Ministerstwie Obrony. Dużą pomoc zyskujemy od władz Warszawy i będziemy starali się, aby impreza warszawska była imprezą bardzo, bardzo elegancką. Rozumiem, że nie mamy możliwości przebić się medialnie poprzez, z tego powodu, że są to zawody rozgrywane równolegle z Mistrzostwami Świata w siatkówce. Natomiast jest to pewnego rodzaju ewenement, że dwie tak ważne imprezy na najwyższym światowym poziomie w dwóch olimpijskich dyscyplinach będą rozgrywane w jednym miejscu, o jednym, w jednym czasie. Także myślę, że z tego powodu również możemy być dumni. Mam nadzieję, że nasze zawody i jedne, i drugie będą, pozostaną w pamięci zarówno zawodników, trenerów, oficjeli, jak i władz, jako zawody bardzo przyjazne, bardzo dobrze zorganizowane. W tej chwili przekażę głos panu Sebastianowi Jagiełowiczowi, który opowie o szczegółach organizowanych zawodów w Drzonkowie.
Ale to widać, że władze światowe doceniają organizację w Polsce imprez i to jest najważniejsze, bo dwie najważniejsze imprezy w tym roku są właśnie w Polsce.
Zdecydowanie tak. Jest to zapewne nie tylko wspomnienie historycznych wyników, jakie osiągali polscy pięcioboiści, bo za historię i wspomnienia nikt nie daje organizacji tak ważnych imprez. Natomiast jest to docenienie organizacyjne umiejętności organizacyjnych. Przypomnę Państwu, że Polska praktycznie co roku jest organizatorem imprez światowej rangi. W dwa tysiące trzynastym w ubiegłym roku organizowaliśmy Mistrzostwa Europy Seniorów, dwa lata temu Mistrzostwa Świata Juniorów, trzy lata temu Mistrzostwa Europy Juniorów. Także praktycznie co roku mamy imprezę rangi światowej i doświadczenie, które posiadamy poszło w świat i zostało uznane przez Światową Federację Pięcioboju i dlatego przyznano nam w tym roku organizację dwóch najważniejszych imprez.
Bardzo dziękuję. Wygląda na to, że Drzonków staje się taką stolicą pięcioboju. Organizacyjnie również. Panie Sebastianie, poproszę kilka słów o organizacji.
Drzonków jest polską stolicą razem z Warszawą pięcioboju nowoczesnego. Drzonków był budowany specjalnie dla polskiego pięcioboju nowoczesnego i to wspaniały rok siedemdziesiąty szósty, kiedy po raz pierwszy gościliśmy uczestników młodzieżowych Mistrzostw Świata. Obiekty w Drzonkowie w niedawnym okresie zostały wyremontowane nakładem prawie trzydziestu milionów złotych. Koszt modernizacji obiektów to między innymi koszta związane z remontem basenu, parkurów, hoteli oraz zaplecza dla polskiego pięcioboju, czyli strzelnica. Dlatego serdecznie Państwa zapraszam do odwiedzenia Drzonkowa, bo jest naprawdę wspaniałym ośrodkiem. Drzonków jest gotowy w każdej chwili przyjąć uczestników tak ważnej imprezy. Jesteśmy gotowi pod każdym względem. W tej chwili dopinamy przygotowanie obiektów. W zasadzie sala szermiercza już jest gotowa. Baseny w tej chwili już są oddane do użytku. Parkur jeździecki lada moment będzie gotowy, bo w międzyczasie jeszcze odbywają się również inne zawody. A nie byłoby to możliwe bez wsparcia naszych samor- naszego samorządu województwa lubuskiego, Urzędu Miasta Zielonej Góry, Urzędu Gminy, które nas bardzo wspierają w organizacji tych zawodów w postaci przekazania dotacji oraz udostępnienia obiektów. Przyjąć trzydzieści dwie reprezentacje, w sumie dwieście trzydziestu prawie zawodników startujących jest wyzwaniem. Do tego jeszcze liczne grono wolontariuszy, którzy nas zaszczycą. Zawody rozpoczynają się w poniedziałek uroczystym otwarciem w wspaniałej Palmiarni Zielonogórskiej. Następnie od wtorku od rana rozpoczynamy już konkurencję. Pierwszy dzień to są sztafety pań, drugi dzień to są sztafety panów, następnie dwa dni eliminacyjne. W weekend dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty czwarty to oczywiście są finały dziewcząt, pań, w niedziela dwudziesty piąty to finały panów oraz dwudziesty szósty poniedziałek to są sztafety mix, czyli konkurencja, która mamy nadzieję, że pojawi się już na Igrzyskach Olimpijskich, czyli startuje zawodnik i zawodniczka. Będzie to wspaniałe wydarzenie, święto w województwie lubuskim. Województwo lubuskie jest bardzo znane z pięcioboju nowoczesnego. Startujemy od rana i serdecznie Państwa zapraszamy do uczestnictwa w zawodach, do kibicowania naszej reprezentacji. W tej chwili ruszyła już oficjalna strona zawodów, gdzie na bieżąco będzie można śledzić wyniki.
Będzie również produkowany sygnał telewizyjny, gdzie na żywo będzie można transmisję z ośrodka oglądać tego, co się dzieje. No i w zasadzie z mojej strony to tyle. Szczegółów organizacyjnych jest bardzo dużo, ale myślę, że najważniejsze już Państwu wymieniłem.
Bardzo dziękuję. Nim poprosimy Oktawię o kilka słów jako zawodniczkę, to jeszcze pan Stanisław Pytel o skład naszej reprezentacji właśnie na te młodzieżowe Mistrzostwa Świata w Drzonkowie. Widać tutaj, że w tym składzie ośmiu zawodników, aż siódemka właśnie zawodników z Mazowsza, a szóstka z Warszawy, także bym poprosił jeszcze o kilka słów w aspekcie sportowym.
No, jeśli chodzi o naszych zawodników, to faktycznie mamy, e, są dwa ośrodki, Drzonków i Warszawa, i e, wśród naszych reprezentantów ośmiu według e, regulaminów tylko po, mogą startować po czterech w każdej z kategorii. E, wśród dziewcząt jest Anna Maliszewska, młoda zawodniczka, która ostatnio zakwalifikowała się do e, finału Pucharu Świata na Węgrzech. Zawodniczka z U K S Żoliborz, klubu warszawskiego, jest Paula Markowska, zawodniczka z Legii, C W K S Legia. Młoda zawodniczka Marta Kopecka z Pruszkowa i jeszcze młodsza Ismena Długoś-, Dobrosielska z U K S G osiem Bielany. To są wszystkie zawodniczki praktycznie z Mazowsza. Natomiast wśród panów, wśród których przyznam, że mam nadzieję, że będą, będą walczyli o medale, to są zawodnicy U K S Żoliborz, Sebastian Stasiak, bardzo młody i bardzo obiecujący zawodnik z U K S Żoliborz. Następnie Jarosław Świderski z U K S Bielany, Przemysław Kryczka, to jest jedyny zawodnik, który jest z Drzonkowa, i czwartym zawodnikiem jest Michał Gralewski, który też reprezentuje barwy U K S Żoliborz. Ekipa jest bardzo młoda. Większość tych zawodników jeszcze będzie startowała w następnym roku w tej kategorii. Natomiast myślę, że wśród tych młodych zawodników yy, będą też ci, którzy w następnych latach będą walczyli o Igrzyska Olimpijskie yy, w dwa tysiące szesnastym roku.
Bardzo dziękuję. Oktawia, ty na co dzień w tej chwili trenujesz właśnie z tymi zawodnikami w Drzonkowie. Jak widzisz ich przygotowanie może jako koleżanka starsza zawodniczka i zwyciężczyni Pucharu Świata? Na pewno będziesz ich dopingowała za chwilę przy okazji Mistrzostw Świata Młodzieżowców, tak?
Tak, to znaczy ja dopiero swój obóz rozpoczęłam. Właściwie dzisiaj musiałam przylecieć tutaj.
Wydaje mi się, że są olbrzymie szanse właśnie na medale i nie tylko te w sztafetach mieszanych i, i zwykłych, i w drużynie, ale także medale indywidualne. I myślę, że tutaj jeśli wszystko pójdzie, pójdzie dobrze, wszyscy są na tyle przygotowani, żeby te medale zdobywać, także no mam nadzieję, że właśnie teraz, tak jak ten sezon właśnie dla mnie był, był dobry, to mam nadzieję, że, że właśnie wśród, wśród młodzieżowców także będzie y, tych medali sporo.
Rozwiązałaś worek z medalami, więc nie pozostaje mi nic innego. Startujesz w Warszawie na Mistrzostwach Świata Seniorów, o czym mówiliśmy. Przed tobą jeszcze bardzo ważny start w czerwcu. Opowiedz nam coś o tym.
Znaczy w, w czerwcu y, mamy finał y, Pucharu Świata. No i jest to ważny start, ponieważ no to jest już ta ostatnia edycja pucharowa, ale te najważniejsze właśnie imprezy to będą dopiero te imprezy mistrzowskie, czyli Mistrzostwa Polski, Europy i Świata. No i głównie tutaj mówimy o Mistrzostwach Świata, które właśnie odbędą się w Warszawie. I właśnie pamiętam, jak w dwa tysiące piątym roku byłam jeszcze dwuboistką i miałam okazję startować tutaj w Olimpiadzie Młodzieży przy okazji Mistrzostw Świata i obserwować te zawody seniorowskie. W tym roku będę miała sama okazję wystartować w takich zawodach. Także mam nadzieję, że będzie dobrze.
Mistrzostwa Świata Seniorów już we wrześniu. Panie Stanisławie, Panie Stanisławie, jak wyglądają przygotowania już do tej imprezy?
No, Mistrzostwa Świata we wrześniu będą naszymi chyba czwartymi Mistrzostwami Świata seniorów. Myślę, że te najważniejsze rzeczy już mamy dopięte, to znaczy zawodnicy będą skoszarowani, mieszkali będą w hotelu Marriott. Wszystkie konkurencje będą przeprowadzone w jednym miejscu na, na terenach Akademii Wychowania Fizycznego na Żoliborzu. Chcę powiedzieć, że dziewięć lat temu właśnie tam wprowadziliśmy tak zwaną nową jakość do organizacji Mistrzostw Świata Seniorów. Reklamowaliśmy te mistrzostwa, że wszystkie konkurencje rozgrywają się w promieniu stu metrów i tak tam było. I od tego czasu władze międzynarodowe zaleciły, żeby właśnie w ten sposób zorganizować, a przyznam, że właśnie ta rzecz i ta bardzo dobra organizacja podczas Mistrzostw Świata w dwa tysiące piątym roku pozwoliła i pomogła nam na otrzymanie praw do organizacji Mistrzostw Świata już po dziewięciu latach. Bardzo rzadko się to zdarza, no a szczególnie tak jak powiedziała pani prezes, W jednym roku dwie imprezy, Mistrzostwa Świata Juniorów i Mistrzostwa Świata Seniorów, to w historii pięcioboju zdarzyło się tylko raz. To było w osiemdziesiątym szóstym roku w Montecatini we Włoszech. Także jesteśmy z tego bardzo dumni.
Pani prezes?
Jeszcze jedna rzecz, o której przedtem nie powiedziałam. Podczas Mistrzostw Świata Młodzieżowców w Drzonkowie będziemy organizować również Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w Trójboju Nowoczesnym. Jest to o tyle istotne, że logistycznie, przede wszystkim logistycznie bardzo trudne, natomiast żeśmy starali się o organizację tych zawodów. Cała Olimpiada Młodzieży organizowana jest w województwie dolnośląskim, natomiast Polski Związek Pięcioboju Nowoczesnego wystąpił do ministerstwa z prośbą, aby przyznano organizację Olimpiady Młodzieży w Trójboju w Drzonkowie podczas organizacji Mistrzostw Świata Młodzieżowców. Naszą intencją było to, żeby pokazać młodzieży, przyszłym adeptom pięciobojowym, jak wygląda prawdziwy pięciobój, jak startują zawodnicy, jak, jak wygląda cała dyscyplina. Jest to również wa- bardzo ważne dla władz międzynarodowych, aby pokazać im, jak wygląda pięciobój od podszewki w Polsce.
Szanowni Państwo, jeżeli ktoś z panów dziennikarzy ma chęć zadania pytania, to proszę bardzo. Podejdę z mikrofonem. Jeżeli nie, to na tym byśmy zakończyli. Aha, już, proszę bardzo.
W osiemdziesiątym pierwszym odbyły się w Drzonkowie. Zwycięzcą Mistrzostw Świata został Janusz Gerard Pyciak-Peciak oraz drużyna polska.
I, i pierwsze miejsce drużyna, tak?
Pierwsze miejsce drużyna.
W osiemdziesiątym siódmym roku.
W osiemdziesiątym siódmym roku Mistrzostwa Świata odbyły się w Warszawie. W osiemdziesiątym ósmym złoty medal zdobyła Dorota Idzi.
Siódmym, siódmym.
Ósmym. Bardzo przepraszam, była moja pomyłka w osiemdziesiątym ósmym roku.
W osiemdziesiątym ósmym. I kto zdobył medal?
Złoty medal zdobyła Dorota Idzi
Tak.
oraz drużyna dziewcząt.
Jest dwa tysiące piąty Warszawa.
W, w roku dwa tysiące piątym Mistrzostwa Świata Seniorów odbyły się w Warszawie na obiektach Akademii Wychowania Fizycznego. Również w tym roku będą zawody tam rozgrywane.
Olimpiada Młodzieży w trójboju nowoczesnym. Jakie konkurencje wchodzą tutaj?
Pływanie oraz strzelanie połączone z biegiem. Są to zawodnicy do szesnastego roku życia. Zawody Olimpiady Młodzieży odbywają się w sobotę oraz w niedzielę. W sobotę zawody indywidualne, natomiast w niedzielę zawody drużynowe.
Czy jesteście Państwo w stanie powiedzieć mi, ile do tej pory zdobyli nasi reprezentanci medali Mistrzostw Świata w konkurencji seniorów i
Zapewne. Zapewne. Już oddaję głos panu trenerowi, dyrektorowi sportowemu.
Do,
Mistrzostw Świata seniorów?
w Mistrzostwach Świata Seniorów ile zdobyliśmy medali? W Mistrzostwach Świata Seniorów, znaczy tak z dokładnością trudno powiedzieć, znaczy ze wszystkimi medalami, ja służę statystykami, przyznam, że nie byłem przygotowany. Mamy ponad, we wszystkich kategoriach zdobyliśmy ponad dwieście, do poprzedniego roku było dwieście trzy medale. Natomiast jeśli chodzi o seniorów, to aktualnie chyba zdobyliśmy około sześćdziesiąt trzy medale. Jesteśmy, z tego co wiem, to jesteśmy na trzecim miejscu w historii, yy, znaczy w klasyfikacji medalowej. Yy, tu chcę powiedzieć, że wśród kobiet tutaj, no to jesteśmy zdecydowanie yy, liderem i przez, podejrzewam, jeszcze parę lat, przez dłuższy okres czasu na pewno nie zejdziemy z pierwszego miejsca. Ale jeśli będzie potrzeba, prześlę wszystkie bardzo dokładne wyliczenia, bo te wyliczenia prowadzimy, bo to jest nasz dorobek. I, a chcę powiedzieć, że w poprzednim roku, bo mieliśmy na Mistrzostwach Europy medal dziewcząt, właśnie Oktawia Nowacka w sztafecie razem z Aleksandrą Skarżyńską i Katarzyną Wójcik zdobyły medal srebrny, przegrywając tylko z bardzo mocnymi Angielkami.
Ja, ja jeszcze, przepraszam bardzo, ja jeszcze chcę poinformować, że pięciobój mimo tak małej ilości konkurencji jest chyba dyscypliną w Polsce, która przyniosła najwięcej medali na zawodach rangi mistrzowskiej.
Jednym słowem.
Trochę nieszczęściem naszej dyscypliny jest to, że podczas zawodów Igrzysk Olimpijskich mamy możliwość zdobycia tylko dwóch medal, kompletów medali w konkurencjach indywidualnych, zarówno kobiecej, jak i męskiej, i to właściwie stawia nas z tyłu za innymi dyscyplinami, takimi jak pływanie, czy lekkoatletyka, czy wiosła lub kajaki, gdzie tych możliwości mamy, jest dużo więcej. Natomiast, na, natomiast tak, medale zdecydowanie mamy. Jeszcze, przy, jeszcze chcę Państwu przypomnieć, że, że jako jedna z niewielu dyscyplin od, od roku dwutysięcznego kwalifikujemy na Igrzyska Olimpijskie maksymalną ilość zawodników.
Natomiast wracając do Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, to bardzo możliwe, że to jest w ogóle ostatnia Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, także możliwe, że będzie to e, tak, historyczna, bo z tego co pamiętam ministerstwo chce zawiesić te zawody, więc to, co się będzie działo w Drzonkowie, pani prezes, może być znaczące.
Tak, tak, tak wygląda i zwycięzcy igrzysk, zwycięzcy Olimpiady Młodzieży faktycznie mają szansę być ostatnimi zwycięzcami Olimpiady Młodzieży.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Ja mam jeszcze, jeśli nie ma pytań od innych.
Nie, nie widzę na razie.
Mówimy o których mistrzostwach? Jeśli będzie przygotowania do Mistrzostw Świata Seniorów, one są bardzo, jakby tak powiedzieć, skoszarowane. Teraz właśnie jesteśmy na zgrupowaniu w Drzonkowie. Oktawia Nowacka wróciła na jeden dzień. I od dwudziestego trzeciego czerwca, dwudziestego drugiego czerwca praktycznie non-stop w czasie przez te dwa, dwa miesiące będziemy na zgrupowaniu, głównie będziemy trenowali w Drzonkowie. Tam mamy najlepsze warunki. No, wymaga te zgrupowania, one po prostu one muszą być, ponieważ zawodnik, który się przygotowuje do Mistrzostw Świata, znaczy zawodnik pięcioboju, on musi trenować około, to są z reguły cztery treningi dziennie, mniej więcej po półtorej godziny samego treningu to jest sześć siedem godzin dziennie te treningu, natomiast yy, no muszą jeszcze odpocząć, muszą, muszą, to jest bardzo obciążające, no taki jest, taka jest specyfika pięcioboju, jest to do opanowania pięć konkurencji. Także tak będziemy wyglądali i myślę, że, że ma ten system przygotowań do Mistrzostw Świata to właściwie mamy sprawdzony przez wiele, wiele lat, był właściwie realizowany z dobrymi wynikami, także powtarzamy to, co dobre.
Ja mam pytanie do pani Oktawii. Proszę mi powiedzieć, gdzie odbędzie się finał Pucharu Świata? Jaki, jaki, jaka jest pani przewaga nad najgroźniejszą rywalką i czy jest szansa na zdobycie tego pucharu?
To znaczy finał Pucharu Świata odbędzie się w Sarasocie w Stanach. W Sarasocie, tak.
Na Florydzie?
Tak. I to znaczy
Kiedyś będzie dokładniej.
Finał kobiet odbywa się szóstego czerwca. To jest jeden dzień bez kwalifikacji. Tu właśnie chciałam powiedzieć o, o tej klasyfikacji generalnej, ponieważ ta klasyfikacja, która była prowadzona do tej pory, to była klasyfikacja do finałowych zawodów. Czy po czterech.
Po ilu zawodach?
Po czterech Pucharach Świata jest prowadzona klasyfikacja do tego, finał, do tego finałowego pucharu i tam można tak powiedzieć, że licznik się zeruje. Po prostu w finale startuje najlepsza trzydziestka szóstka i walczy po prostu o jak najmie-, najlepsze miejsce w tej ostatniej imprezie.
To o swoich startach jeszcze Pani Oktawio, w tych czterech dotychczasowych zawodach przynajmniej.
To znaczy pierwsze zawody Pucharu Świata nie odbyły się z powodu problemów organizacyjnych. Zamiast tego zostały zorganizowane międzynarodowe zawody Open Acapulco. Właśnie te zawody zwyciężyłam. Później odbyły się, odbył się drugi Puchar Świata w Kairze, a następnie w Chengdu w Chinach. Tam również zajęłam dwa dru- w jednym i w drugim pucharze drugie miejsce i w ostatnim Pucharze Świata w czwartym na Węgrzech zwyciężyłam.
W jakiej miejscowości?
Kecskemet. <laughs> Jak, jakkolwiek się to czyta dokładnie, to właśnie. <laughs>
Tam była Pani pierwsza.
Tak.
Życzę również jedynki w Sarasocie.
Dziękuję bardzo.
A później na Mistrzostwach Świata w Warszawie, czego byśmy sobie bardzo życzyli. Czy jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze ja może tutaj powiem taką rzecz, że pięciobój jest naprawdę bardzo trudną dyscypliną i, i bardzo loteryjną, ponieważ nie jest to jak w innych dyscyplinach, że jeżeli się osiąga jakiś wynik, wynik czasowy, to on kwalifikuje i ustawia pewną klasyfikację.
Proszę.
Natomiast w pięcioboju są dwie konkurencje w pewnym stopniu loteryjne. Jest to jazda konna i szermierka. W szermierce należy pamiętać, że jeżeli ktoś wygrywa, jego przeciwnik przegrywa i ma odejmowane punkty, także trudno tutaj z góry ustawiać klasyfikację końcową zawodów. Jest wiele, wielu pretendentów do, do zwycięstwa. Powiem Państwu, że, że podczas Igrzysk Olimpijskich, gdzie startowało trzydzieści sześć osób, to dwadzieścia osób to byli medaliści Mistrzostw Świata czy też Mistrzostw Europy. Także rotacja w pięcioboju jest naprawdę olbrzymia i trudno z góry przewidywać i zakładać osiągnięcie miejsca. Można, można się spodziewać, że zawodnik jest dobrze przygotowany i ma szansę, natomiast co do miejsca przewidywać jest bardzo trudno.
Panie Sebastianie, przypomnijmy w takim razie na koniec tylko program Mistrzostw Świata Młodzieżowców w Drzonkowie, które już przypominamy dwudziestego do dwudziestego szóstego maja, czyli najbliższa impreza. Proszę bardzo.
Tak, rozpoczynamy dwudziestego. Oficjalne otwarcie będzie dziewiętnastego, ale część sportowa to jest od dwudziestego maja, to jest wtorek. Serdecznie Państwa zapraszamy. Sztafety kobiet, następnie dwudziesty pierwszy środa sztafety panów, następnie dwa dni eliminacyjne, czyli czwartek i piątek. W sobotę finał kobiet, w niedzielę finał panów oraz w poniedziałek sztafety miks.
Bardzo dziękuję. W materiałach prasowych jest podany do pana Sebastiana kontakt, także gdyby w trakcie imprezy potrzebne były jakieś informacje, to prosimy o ten kontakt i na pewno wszystkie informacje zostaną przesłane. Bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam w kuluary do rozmów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.